Posłuchaj fragmentu książki, a później powiem Ci, co to za książka i dlaczego ją czytam. Szczególnie irytował go pewien rekrut. Był nim nastolatek z Pensylwanii, niewiele młodszy od niego. Miał on zwyczaj wstawać wcześniej niż inni, aby czytać Biblię i modlić się. Josh myślał, że takie praktyki są w wojsku nie na miejscu. Zamiast powiedzieć mu o tym wprost, starał się wyeliminować jego czas na modlitwę przez obarczanie go dodatkowymi zajęciami. Kaznodzieja, jak go złośliwie nazywał w myślach, był tak regularnie wysyłany do latryny, iż jawnym się stało, że Josh się na nim wyżywa. Pewnego dnia, po ponad dwudziestu godzinach spędzonych w kuchni, rekrut skierował się do tego kąta baraku, gdzie Josh leżał na koi. Wziął buty swego dowódcy i wypucował je do połysku. Widać było, że przekonania młodego chrześcijanina są czymś więcej niż tylko pozą. Josh nie przydzielał mu już więcej ponadobowiązkowych zajęć. To jest fragment biografii Josha McDowella, znanego ewangelizatora i mówcy chrześcijańskiego, dzisiaj już starszego pana, mocno starszego. Droga sceptyka do Boga. Książkę w ogóle polecam, a mówię o tym dlatego, że tutaj mamy bardzo praktyczny wymiar tego, o czym mówił Jezus, na czym polega przywództwo. Pozwól, że wtrącę tutaj parę zdań z mojej branży szkoleniowej. Ja zajmuję się tematem przywództwa. Nie, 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 to nie będzie wykład o przywództwie, to nie będzie też wykład o mojej branży, ale taka pewna ciekawostka. Są różne koncepcje, jak należy przewodzić ludziom i w latach siedemdziesiątych taka bardzo popularna stała się koncepcja przywództw, służebne przywództwo, czyli przywódca jako sługa. No i to koncepcja, którą wymyślił Robert Greenleaf i ona jakoś tam się gdzieś rozwijała w tych kręgach jako jedna z koncepcji. Tak? Składała się z kilku fajnych elementów, ale generalnie chodziło o to, że lider jest tym, który służy, a nie tym, któremu mają służyć. I tu przerywamy na chwilę. Ken Blanchard, człowiek, który podob-, w trochę późniejszych latach, jedną dekadę później, zajmując się tematem zarządzania, przywództwa w tym kontekście biznesowym, napisał taką książkę Jednominutowy menadżer. Ta książka stała się bestsellerem, on został bardzo bogatym człowiekiem, jak później się śmieje, że musiałem się nawrócić, bo jeżeli ta jedna broszurka sprawiła, że zostałem milionerem, to musiał to sprawić Bóg. Oczywiście nie w ten sposób się nawrócił. Przez to, że rozwijał przywództwo, trafił na pewnego pastora, który też zajmował się tematem przywództwa, dużo rozmawiali i, i kiedy i pod wpływem rozmów z tym pastorem on w pewnym momencie podjął decyzję i powierzył swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Stał się chrześcijaninem i wtedy jakby do niego dotarło, że ta przywódc-, że ta zasada przywództwa przez służbę, czy służebnego przywództwa, to jest dokładnie to, o czym mówił Jezus.
I teraz możesz powiedzieć, no dobrze, ale jaki to ma wpływ na moje życie? Co to ma wspólnego z moim życiem? Zaraz ci powiem, ale teraz posłuchaj tego fragmentu, ponieważ czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i czytamy taki fragment życia Jezusa. Wtedy podeszła do Jezusa żona Zebedeusza wraz ze swoimi synami, Jakubem i Janem. Pokłoniła się i nieśmiało wyznała, że ma do niego prośbę. Jaka to prośba? Zapytał Jezus. Pozwól, by moi synowie zasiedli w twoim królestwie na tronach tuż obok ciebie. Nie wiesz, o co prosisz, odrzekł jej Jezus. Po czym zwrócił się do Jakuba i Jana. Czy jesteście gotowi wypić mój kielich cierpienia? Tak, panie, jesteśmy. Na pewno go wypijecie, powiedział Jezus. Ale ja nie mam prawa decydować, kto zasiądzie obok mnie na tronie. Te miejsca przeznaczone są dla tych, których wybierze mój ojciec. Pozostali uczniowie, dowiedziawszy się o prośbie Jakuba i Jana, bardzo się oburzyli. Lecz Jezus zawołał ich wszystkich i rzekł: Królowie pogan to tyrani. Wśród was ma być jednak inaczej. Jeśli ktoś z was zechce przewodzić, musi stać się sługą. Chcesz być większy, usługuj innym jak niewolnik. Bierzcie przykład ze mnie, gdyż ja, Syn Człowieczy, nie przyszedłem, aby mi usługiwano, lecz aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. I teraz możesz powiedzieć, no ale dobrze, ja nie jestem żadnym przywódcą, nie mam takiej roli kierowniczej gdzieś tam w pracy, jestem spokojną, nieśmiałą osobą. Otóż każdy jest przywódcą. Przywództwo w takim najprostszej definicji, przywódca to jest człowiek, który wywiera wpływ. Cokolwiek w życiu robisz, jesteś człowiekiem, który wywiera na innych wpływ, mniejszy lub większy. I to, czy ten wpływ jest mniejszy, czy ten wpływ jest większy, jest mniej istotne. Istotne jest to, co ty z tym robisz. Czy rzeczywiście jesteś osobą, która ma nastawienie na służbę, czy masz na takie nastawienie, to mi powinniście służyć. Oczywiście dzisiaj biorę ten wątek służby. Jak we wszystkim, tak, szukamy balansu, czyli to nie chodzi o to, żeby wpaść w taki rodzaj działania, gdzie ja jestem nieważny, liczą się tylko inni. Nie, chodzi o zdrową równowagę, ale chodzi o też o pewne nastawienie. O takie nastawienie, pokażę to na kilku takich bardzo prostych życiowych przykładach. Ludzie, który, z którymi mam przywilej ciągle utrzymywać kontakt, wierzący ludzie, małżeństwo, poznałem ich o, ponad trzydzieści lat temu. To był chyba pierwszy rok ich małżeństwa i zawsze taka, taka ciekawostka, która zresztą do tej pory mają to w sobie. Pamiętam kiedyś rozmawialiśmy i gdzieś, gdzieś szliśmy i oni zrobili tak, że a to czekaj. I zrobili tak, że ja byłem w środku, czyli oni szli po bokach, ja byłem w środku. Można powiedzieć coś normalnego.
W ten sposób nam się lepiej rozmawiało, ale to był też przykład tego, jak oni traktowali, że kiedy z kimś rozmawiali, to oni dawali pierwszeństwo tej osobie. Kiedy ktoś coś mówił, czasami wiesz, wchodzi się w słowo, o, sorry, sorry, albo coś mówiłeś, dopytywali. Tak? To są tylko przykłady. I oczywiście <laughs> zdajemy sobie sprawę, że te rzeczy można mówić, można się ich wyuczyć, a w nastawieniu mieć takie okej, okej, tak tylko porobię, żeby dobrze wypaść, a tak naprawdę chodzi mi o siebie, no to motywy prędzej czy później zawsze wyjdą, tak? Ale kiedy ktoś ma takie nastawienie, okej, druga osoba jest ważna, jestem zaciekawiony drugą osobą, chcę pomóc tej drugiej osobie. Pamiętam taki moment, właśnie też ci sami ludzie, te kilka przykładów oprę o tę jedną relację. Pamiętam, że kiedyś coś tam wspomniałem, powiedziałem, że lubię książki Josha McDowella, yy, Josha McDowella, to jego książka była na początku, Johna Maxwella. To jest chrześcijanin, który był pastorem, później Bóg go poprowadził w stronę biznesu i on wiele książek o przywództwie napisał. I pamiętam, miałem imieniny, oni przyszli na moje imieniny i podarowali mi książkę, najnowszą książkę Johna Maxwella. I ja mówię, wow, skąd wiedzieliście? On mówi, wspomniałeś kiedyś, ale to ja dosłownie wspomniałem, czyli to nie było tak, że rozwijałem ten wątek, tylko coś tam mówiąc, właśnie powiedziałem to jedno zdanie, że lubię książki Johna Maxwella. Oni to zapamiętali i kiedy kilka miesięcy później miałem y, urodziny, oni, czy imieniny, już nie pamiętam, y, w każdym razie oni przyszli i mieli tą książkę, ponieważ byli wsłuchani, byli tak nastawieni na drugą osobę. Jezu, Ty nam dałeś przykład tego, co to jest przywództwo służebne. Ty umyłeś uczniom nogi. Ty przyszedłeś nie po to, aby Tobie służono, ale aby służyć. Dziękujemy Ci za to. I prosimy Cię, ukształtuj nas na Twój obraz i na Twoje podobieństwo, abyśmy myśleli więcej o innych niż o sobie, abyśmy byli skupieni na to, żeby służyć innym, a nie żeby nam służono. Jezu, naucz nas tego. Amen.